Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Dzisiaj w filmiku chciałam Wam pokazać kolejny mój notes, który zrobiłam. Wygląda on w ten sposób. Jest on wykonany z papierów kolekcji Mintay Papers Dreamer i U H K Gallery Loft, to się chyba nazywało. W ogóle nie, nie mogłam nigdzie indziej znaleźć tej kolekcji w innych sklepach. Ona jest chyba niezbyt popularna, ale bardzo są to moje kolory. I w ogóle wszystkie te kolory fajnie się skomponowały tutaj w całym tym notesie. Oczywiście są strony y, przyciemnione herbatą y, z kropeczkami, właśnie takimi bullet journalowy, journalowymi. Y, na dokładną prezentację zapraszam do filmiku. Oglądajcie dalej. Pokażę Wam dokładnie, jak ten notes wygląda i zwłaszcza z czego zrobiona jest okładka. Ja w sumie Wam może dokładnie nie pokażę całego procesu, jak ona powstaje, ale opowiem Wam, w jaki sposób się ją robi, jak ją zrobiłam, żeby ona tak takimi marszczeniami tutaj była. No, także zapraszam. Więc tak jak mówiłam, pokażę Wam, jak ten notes wygląda. To jest notes formatu A pięć na spirali, jak widzicie. To jest najszersza ze spirali, jaką używałam. Ona potem cal i trochę. Jest wiązana na tasiemki. Takie vintage. One też były kupione w... To jest z U H K Gallery, te tasiemki. Może Wam opowiem, zanim przejdziemy do środka, opowiem Wam o okładce. Samą okładkę wykonałam. To nie jest bermata, to jest jakaś tektura, która mi została z czegoś, nie pamiętam, z jakiegoś bloku czy z czegoś. Ja sobie zatrzymuję właśnie gdzieś tam, chowam sobie takie tekturki właśnie po to, żeby one mi się przydały do okładek albo do czegoś. I teraz tak, sama okładka. Ja tutaj sobie mm, eksperymentowałam z taką metodą, nie wiem, jak robicie dekupaż, ja nie robię dekupażu. Podejrzewam, że to jest raczej znana metoda. To była serwetka taka normalna taka kuchenna serwetka z, takich, z takiego cienkiego papieru, tak jak normalnie są chusteczki higieniczne albo takie właśnie duże serwetki, gdzie są wzorki różne. Tu akurat są przyklejone dwie, dwie serwetki.
Metoda polega na tym, że bierze się, odwarstwia się te chusteczki. Nie, przepraszam Was, ale wyciszę sobie, o, żeby mi nie przeszkadzało. Bierze się jedną najcieńszą warstwę i przykleja się klejem. Tak, i ona robi się taka miękka, w zasadzie namaka tym klejem i robi się dosyć taka, no, miękka, tak, że można z niej coś kształtować. W zasadzie gdybym chciała ją potargać, mogłabym ją bardzo łatwo potargać, ale wtedy jak się przyklei, powstają właśnie takie marszczenia. Tu są dwie warstwy różnych mm, tych chusteczek. Jedna jest właśnie w kolorze turkusowym, a druga była biała z takimi kwiatkami. Ja w ogóle jeszcze tam robiłam, mam taki filmik, zresztą pod, pod, wpiszę go Wam w opisie, z kanału, który ja śledzę też, w jaki sposób zrobić papier ryżowy samemu. Mi to do końca nie wyszło, tak jak tam ta pani robiła. Może po prostu mam inny klej niż ona miała, bo mi się to wszystko kleiło i po prostu stwierdziłam, że wykorzystam to na okładkę, którą tutaj widzicie. Wygląda to bardzo fajnie, nietypowo. Te marszczenia są bardzo fajne. Może po prostu powinnam się bardziej zagłębić w te różne metody, właśnie dekupaż i takie rzeczy, bo ja w sumie bardziej w papierach siedzę. Być może o czymś nie wiem. Więc tak, tak wygląda okładka. Teraz jeżeli chodzi o to, co mamy w środku, są tu przeplatane i kartki z takiego grubszego papiera, papieru z tych dwóch kolekcji, kolekcji, o których wspomniałam na początku, plus papiery albo kartki mm, wydrukowane na zwykłym takim papierze do drukowania, gdzie najpierw wydrukowałam sobie ten szablon w kropeczki, a potem zabarwiłam herbatą. E, rozcinając te kartki, ja ich nie rozcinałam, tylko po prostu przetargałam, bo właśnie chodziło mi o ten efekt, żeby był jeszcze taki bardziej postarzany. Niektóre kartki będą kolorowe, bo wykorzystałam też papier w kolorze akurat tutaj niebieskim i chyba fioletowym też, bo pasowało mi do kolorystyki, w ogóle kolorystyki tej, tych papierów. Ten jest papier bardziej vintage, ten Dreamer jest taki bardziej Dreamer, no zresztą Mintay ma specyficzne te papiery, takie dosyć zdobne. Na początku nie bardzo chciałam połączyć to, ale stwierdziłam, że zrobię to, bo w sumie podobało mi się to połączenie. Może są dosyć kontrastujące te kolekcje, ale w sumie mi się to dosyć zgrało. Te kwiaty może do vintage niekoniecznie, ale jakoś wydaje mi się, że jest ok. Um, zwłaszcza, że są tutaj Też takie postarzane jakieś motywy albo jakieś serwetki. Ja tutaj na niektórych stronach przyklejałam właśnie serwetki, takie malutkie. To były karty właśnie z tej U H K kolekcji, które też gdzieś tutaj poprzyklejałam. No i też zobaczycie tutaj pieczątki, które tematycznie, klimatycznie według mnie dobrze tutaj pasowały i te stempelki nawet dosyć dobrze mi się odbiły. Te zacieki po prostu no, zarąbiście wyglądają. No, ja tu mogłam tak siedzieć i oglądać bez końca w sumie. W niektórych miejscach poprzyklejałam koronki. Tutaj właśnie jest ta serwetka, o której mówiłam. Więc sobie po prostu obejrzyjmy całe, cały ten notesik. Tutaj można włożyć coś albo zdjęcie. Starałam się, żeby na każdej stronie były mniej więcej inne te stemple, chociaż niektóre podobały mi się bardziej niż inne, więc wtedy używałam je więcej razy. O, to na przykład jest filiżanka kawy, akurat jedno obok drugiego mi wyszło. Tu jest właśnie ten papier fioletowy, o którym mówiłam. Koroneczka. Tu używając te papiery ja się kierowałam też tym, żeby można tu było coś napisać, gdybym chciała. Więc one są takie w miarę jasne, może nie wszystkie, ale te strony, które zostawiłam, <coughs> przepraszam, to um, są na tyle jasne, że można na nich coś napisać. Można oczywiście zrobić co innego, niekoniecznie pisać, ale no ja się tu kierowałam tym. Kilka będzie stron, gdzie ćwiczyłam sobie maszynę do szycia. Trochę się umordowałam, żeby ją uruchomić. Jakoś nie... Zanim doczytałam instrukcję, jak się nitkę zakłada, jak się igłę zakłada na, na nitkę i jak to zrobić, żeby w ogóle ta maszyna szyła, no to trochę nitek mi się pourywało. Ale fajna zabawa z maszyną do szycia. Może kiedyś uszyję taki notes zamiast kleić. Tu w sumie jeszcze kiedyś farbowany papier, który nie jest nadrukowany niczym. Ta kieszonka jest z papieru śniadaniowego. To jest karta, na której ona była z Empiku w ogóle jako do Project Life. Jak widzicie, jak sobie dziurkujecie strony pod spiralę, to może lepiej powyciągać takie karty albo patrzeć, żeby się nie przedziurkowały, bo to było tutaj tak włożone i gdzieś mi tu zahaczyło, tak? No więc jest takie coś.
No, ale idąc sobie dalej, proszę, tutaj kolejny raz też mi się zahaczyło. Tak? Jak widzicie, te karty tutaj są takie, że można na nich było pisać. To w ogóle jest z jakiejś innej kolekcji, zupełnie niezwiązanej, ale mi tu pasowało. I koroneczka. Nie wiem, bardzo lubię te kolory. To są bardzo moje kolory. Niebieski, turkusowy, um, fioletowy, może, no może fioletowy nie do końca, ale one bardzo y, grają ze sobą fajnie. I ten taki róż ciemny. Tutaj też właśnie Project Life. Można sobie coś napisać. Tutaj chmurki właśnie też można sobie coś napisać. No i tak, tu też mamy kartę. Te kwiaty tu ładnie wyglądają. To jak widzicie zupełnie jest inne, inny klimat niż to, ale w sumie pasuje nawet. Karty. To były właśnie karty z tej kolekcji Dreamer. Ja te karty powycinałam. Chyba nie użyłam ich tutaj wszystkich, bo nie wszystkie mi pasowały, ale jakoś tak nawet w sumie pasują. Jest tu, jak widzicie, kieszonek trochę. Są karty, są chmurki. To fajnie wygląda. Tak marzycielsko. No, chyba lubię takie klimaty właśnie refleksyjno-marzycielskie. Yy, tu znowu kolejna taka po prostu przefarbowana kartka. To jest resztka yy, z tego bloczku. To miałam taki piętnaście na piętnaście mały. Tutaj jak widzicie kolejna kieszonka yy, eksperymentowania z szyciem. Yy, tutaj zszyłam akurat koronkę z torebką śniadaniową i później to przykleiłam. Jak widzicie, tutaj szycia nie ma, więc to nie było przyszyte do tej strony, tylko tak przyklejone. W sumie fajnie, fajnie to, to, że to jest to przeźroczyste, to mi się podoba. Tu myślałam jeszcze coś zrobić, żeby była taka kieszonka, ale za bardzo mi to wszystko latało, więc zeszyłam to. Tak, niektóre kartki mm, dobrałam jeszcze też z bloczków takich małych piętnaście na piętnaście. To jest taki cienki papier jednostronny, dlatego że tu w środku można coś napisać. E, więc też sobie tu powkładałam do tych kieszonek. To ładnie wygląda. W sumie nie wiem, co z tym mogę zrobić. Coś przykleić może.
Tu mamy kolejną kieszonkę. W sumie nie wiem, czy ja wszystkie te karty wykorzystałam tutaj. Możliwe, że tak. Tu widzicie tą samą e, metodę, co na okładce, tylko to jest w ogóle już sama tylko ta chusteczka, tylko ona z tej drugiej strony. Ja to w ogóle tą chusteczkę smarowałam, przyklejałam do ym, torebki foliowej, tak? Później to można było odkleić. No i niby używać jako papier ryżowy, czy tam w ogóle papier, ale to mi się bardzo klei, więc ja to zszyłam z torebką śniadaniową i zrobiłam kieszonkę. Jak widzicie, to jest koloru yy, no biały, tak? Tylko że z yy, tymi kwiatkami. I tu znowu to są te kartki, o których przed chwilą wspominałam, tak? Z, w środku można coś napisać. To może nie do końca pasuje do kolorów tutejszych, ale mi się podobało. Takie błyszczące. To też fajnie wygląda. Tu stempelek. No i już powoli zbliżamy się do końca. Tu też mamy takie coś, można napisać. O, i tutaj też w sumie chciałam wykorzystać resztki, które gdzieś tam poprzecinałam i taką małą kieszonkę zrobiłam na taką kartę tutaj z torebki śniadaniowej. No i okładki wewnątrz mają kieszonki, zarówno ta z tyłu okładka, jak i z przodu. No. I wtedy jak chcę, to mi nie, nie złapie mi ostrości. Tutaj chciałam wam pokazać te marszczenia. Tak więc to jest mój notesik. Bardzo mi się podoba, bardzo, jak już wcześniej powiedziałam, są to moje kolory. Już szykuje się następny. Będzie w takich bardziej letnich kolorach. Soczysto, letnio, zielono-słonecznych. No, tyle na dzisiaj chciałam Wam pokazać. I dobra, nie będę tego wiązać. Dziękuję w takim razie za oglądanie i zapraszam Zapraszam na Facebooka mojego, zapraszam na mój kanał na Facebooku. Ostatnio mm, staję się troszkę bardziej aktywna. Staram się, żeby ta moja strona bardziej żyła i bardziej dzielę się też, albo zamierzam się dzielić moimi przemyśleniami i różnymi takimi ciekawymi rzeczami związane z tym, co robię i stworzeniem bardziej takich rzeczy. Może nie tylko takich, ale to, co ja czuję i co ze mnie wychodzi, że tak powiem. Także dziękuję i do zobaczenia do następnego filmu. Pa, pa!